Rozpocznę nagrywanie. Wyłączę muzykę. To już jest. To minęło już zdecydowanie za długo. Chodzę tu już prawie 2 godziny. Wiem, że teraz mam lagi, ale jednocześnie prowadzę transmisję i jednocześnie po prostu nagrywam. Ale 2 godziny wchodzenia to jest coś. Bo po prostu chcę tego achievementa. Więc teraz tak. Skaczę. Jeszcze tylko zobaczę, czy nie widać góry. Na wszelki wypadek, żeby nie było. No góry nie widać, dołu nie widać. I co ja mogę powiedzieć? No, skaczę za 3, 2. Jeszcze sprawdzę, czy to się na pewno nagrywa. 1. Boże, ta gra tego nie wytrzymuje nawet. Ile ja tu wchodziłem? I nic się nie stało. No, to Pupcia. Wracamy się. To by było na tyle. Siema.